Jest pierwszego grudnia, godzina dziewiąta rano, niedziela. Na termometrze mamy około zera stopni, wiatr, warunki niesprzyjające, ale jest grupa osób, które postanowiły się razem spotkać, żeby dbać o swoją formę fizyczną. Jest z nami Piotr Kucharski, szef akcji. Cześć Piotrku.
Witam serdecznie.
Jakbyś coś mógł powiedzieć na temat akcji, co robicie, jak to wygląda, dlaczego warto?
Trochę niestandardowo, zamiast niedzielę rano spędzać w łóżku lub na śniadaniu z rodziną, spotykamy się tutaj, żeby poprawić swoją kondycję fizyczną, spędzić wspólnie czas. Jest nas grupa biegaczy około dziesięć osób. Wiemy o tym, że w Konstancinie jest dość liczniejsza grupa biegaczy, kilkadziesiąt albo nawet około stu osób. E, Spotykamy się tutaj w celu wspólnego biegania. Nie liczy się dla nas, kto ile biega, w jakim tempie, jakie dystanse. Chcemy tutaj zebrać taką grupę biegaczy, która by wspólnie spędzała ten czas, łącząc swoje siły, motywując się do biegania. Dlaczego się tu spotykamy? Przede wszystkim dlatego, żeby wspólnie pobiegać. Nie liczy się dla nas to, czy ktoś dba o formę, chce dobrze wyglądać, startuje w zawodach. Tylko liczy się dla nas to, aby wspólnie spędzić czas i wspólnie pobiegać sobie w wspólnym towarzystwie.
I pobiegli. Jak widać, warto jest się razem spotykać i biegać. Zapraszam również na stronę, na fanpage na Facebooku pod nazwą Aktywna Gmina. Tam są informacje na bieżąco, co się dzieje w kwestiach biegowych. Dziękuję i zapraszam.